Zamknij oczy i zauważ, z czym teraz się zmagasz. To chwila dla ciebie, aby poczuć, pomyśleć, powspominać dokładnie to, co teraz czujesz, myślisz i wspominasz. Nie próbuj niczego naprawiać. Spróbuj za to nawiązać bezpośredni kontakt z treścią swojego bólu. Zauważ teraz, że jakaś część ciebie jest w stanie ten ból zauważać. Skoncentruj się na tej zauważającej, obserwującej, świadomej części ciebie. Wyobraź sobie, że opuszczasz swoje ciało i patrzysz swoją świadomością na siebie z zewnątrz. Zauważ, jak wyglądasz teraz z zewnątrz. Zauważ, że wewnątrz doświadczasz cierpienia. Zapytaj siebie, co myślę o tej osobie, którą nazywam sobą. Czy jest to osoba, którą można kochać? Czy jest to ktoś więcej niż jej myśli, emocje, doświadczenia, wspomnienia? Ale nie staraj się odpowiedzieć. Staraj się skupić świadomość przede wszystkim na samych pytaniach. Co myślę o tej osobie, którą nazywam sobą?
Czy jest to osoba, którą można kochać? Czy jest to ktoś więcej niż jej myśli, emocje, doświadczenia, wspomnienia? Niech ta świadomość powędruje teraz do najdalszego zakątka tego pokoju. Obserwuj teraz siebie z odległości. Zauważaj, jak siedzisz, cierpiąc. Może także zauważysz, że nie tak daleko od ciebie, w twoim mieszkaniu lub okolicy, są także inne osoby i z całą pewnością niektóre z nich także cierpią właśnie w tej chwili. Zapytaj siebie jeszcze raz, co myślę o tej osobie, którą nazywam sobą? Czy jest to osoba, którą można kochać? Czy jest to ktoś więcej niż jej myśli, emocje, doświadczenia, wspomnienia? Ale nie staraj się odpowiedzieć. Staraj się skupiać świadomość przede wszystkim na samym pytaniu. Co myślę o tej osobie, którą nazywam sobą? Czy jest to osoba, którą można kochać? Czy jest to ktoś więcej niż jej myśli, emocje, doświadczenia, wspomnienia?
Ponownie zauważaj siebie z najdalszego punktu pokoju. Wyobraź sobie, że ta obserwowana przez ciebie osoba słucha teraz nagrania, w którym jest prośba, aby zarazem spojrzeć na siebie z zewnątrz i by czuć coś, co jest powodem cierpienia. Ale także, że minęło dziesięć lat od dzisiejszego momentu i że życiowa mądrość tej osoby zdecydowanie wzrosła. Jeśli byłoby możliwe przesłać dwa lub trzy zdania z tej mądrzejszej przyszłości na temat tego, jak teraz chcesz się traktować w aktualnej kwestii, to co twoje ja z przyszłości wysłałoby do ciebie z teraźniejszości? Obserwuj tylko pojawiające się odpowiedzi. Zauważ, że siedzisz tu i teraz, dzisiaj, w tej chwili. Otwórz oczy.